Witam, jest ze mną Marcin Held na Pro MMA Challenge.
Witam.
Dzisiaj w nowej roli.
No tak, <laughs> w roli eksperta w studiu. No i było całkiem nieźle, mam nadzieję. <laughs>
Jak podobała Ci się gala?
Bardzo mi się podobała, walki na bardzo wysokim poziomie. Organizacyjnie też wszystko świetnie wyszło, więc jak najbardziej na plus.
Mhm. Czekałeś specjalnie na któryś pojedynek?
No, bardzo chciałem zobaczyć pojedynek Drwala, no pewnie jak większość tutaj widzów. No jest to naprawdę bardzo dobry zawodnik, który ma jeszcze szansę zawojować trochę w swojej kategorii wagowej, więc no, liczyłem na jego szybkie zwycięstwo, na jego szybką wygraną i udało się w pierwszej rundzie. Skończył walkę.
Mhm. Zaskoczyły Cię któreś walki, werdykty?
Raczej nie, raczej tak wszystko. No nie było jakiegoś takiego wielkiego zaskoczenia, jakiejś wielkiej niespodzianki, na którą bym zwrócił uwagę.
Mhm. Rozumiem. 21 marca Ty zawalczysz znowu w drugim już turnieju Bellatora.
No tak, dokładnie w trzecim turnieju, w pierwszym walczyłem i przegrałem w pierwszej rundzie z Chandlerem. Teraz będzie to trzecie podejście. No mam nadzieję, że do trzech razy sztuka i tym razem uda się wygrać ten turniej.
Mhm. Bardzo dużo miałeś takich wyjazdów ostatnio tam w Londynie, trenowałeś, dużo jeździsz, tak? Dlaczego tak?
Tak, no dużo jeżdżę, żeby sparować, trenować z innymi zawodnikami. No wiadomo, w Polsce to już no, ciężko tak zebrać tylu dobrych zawodników w jednym klubie, dlatego no, dużo jeżdżę też w Polsce po innych klubach, za granicę, no jak tylko jest możliwość, to staram się trenować z najlepszymi, z dobrymi zawodnikami.
Mhm, rozumiem. Czy jest też szansa, że zobaczymy Cię właśnie w Polsce w jakiejś walce?
Jeśli będą propozycje dobre od jakichś polskich organizacji, jest taka szansa. No, mam kontrakt z Bellatorem, ale oni pozwalają na walki, jeśli to nie koliduje z ich terminami, więc myślę, że jest taka szansa.
Mhm, czyli mogą się po Ciebie zgłaszać. Mówiąc o tych zawodnikach zagranicznych, trenowałeś tutaj z Arturem Sowińskim w Rio Grappling Club Dąbrowa Górnicza, tak?
Tak. Trenujemy dość regularnie, to nie pierwszy raz, więc pomagamy sobie, ja jemu, on mi.
Mhm. Jak oceniasz jego poziom i szansę na wygraną z Anzorem?
No ciężko mi tu oceniać, no wiadomo, w stójce jest bardzo niebezpieczny, bardzo dobry, więc myślę, że no, na pewno ma szansę, no zobaczymy, no, nie znam też Anzora na tyle dobrze, żeby jakby tutaj spekulować i stawiać na kogoś. No ale no zobaczymy już niedługo chyba. Tydzień, nie, dokładnie w tym, tak, 22 marca, dzień po mnie walka, więc no myślę, że jeszcze tam zobaczymy gdzieś ze Stanów.
22 marca.
<laughs>
Mhm. Rozumiem. A ty, jeżeli chodzi o twoją walkę, 21 marca będziesz już tutaj do końca? Kiedy wyjeżdżasz jeszcze?
Wyjeżdżamy 15 marca chyba, no tak, żeby mieć ten tydzień na zaaklimatyzowanie się.
No i to myślę, że no tyle na pewno wystarczy. No.
Mhm. W tym czasie tutaj w Polsce jeszcze będą jakieś wyjazdy, czy już tylko u siebie w klubie?
Już u siebie w klubie to już jest ostatni taki okres przygotowawczy. No jeździmy cały czas do Bielska na sparingi, właśnie umawiamy się z Arturem. No i tutaj, ale już wszystko tutaj odbędzie się w Polsce, na Śląsku.
Mhm, rozumiem. Dobra, w takim razie dziękuję za wywiad. Jeśli chciałbyś kogoś pozdrowić, to proszę bardzo.
Również dziękuję bardzo. Chciałem pozdrowić i podziękować sponsorom, firmie Manto, firmie Luksusowe Zegarki 24.pl i firmie DAS.